Cześć, witam wszystkich. Andrzej Kościelski.
Cześć, witam, Mateusz Gamrot.
Pokażemy technikę zapaśniczą powiązaną z jiu-jitsu. Wbijam rękę, podbijam. Hop. Teraz co jest ważne w tej technice? Muszę głęboko wsadzić rękę. Teraz tak, żeby mój bark wyszedł na jego udo. Prawą ręką idę do jego stopy. Wyciągnąłem jego stopę. Ważne jest, żeby noga, stopa jego była tu kontrolowana do góry. Żeby była dźwignia na jego kolano. I teraz równocześnie podnoszę nogę do góry, klękam na kolano. Moja ręka, mój bark bije w kolano razem z klatką piersiową. Bum. Kontrola. Schodzę sobie do boku i schodzę. Druga technika podobna. Idę sobie do drugiej nogi. Hop. Zszedłem. W MMA zaczynamy bić po twarzy. Odwracam się od tej techniki w drugą stronę nogami. Hop. Przechwytuję go z drugiej strony. Raz, dwa, hops. Znowu co jest ważne. To jest najważniejsze teraz w tym momencie. Spróbuj mi wyjść. Widzicie? Ja sobie kontroluję tutaj nogą i klatką piersiową. Spróbuj wyjść? Nie może. I teraz znowu idę do góry, kontrola. Hop. Żeby nie uciekł. Próbuj uciekł. I sklepóweczka. Dziękuję.